Zaszliśmy razem tak daleko, że nic z tego nie wydaje się prawdziwe. Ani na takie wygląda. Czekaj, dlaczego ja to trzymam? A no tak, Fresh, prawie zapomniałem. Dobra, to gdzie on się podział? Może jak przeklę, to się tu pojawi. A? A! No nie.
Ty deklu!
Czy zniszczenie całego multiversum ci nie wystarczy?
Zamknij pysk! To bez sensu, gdy nikt nie zwraca na mnie uwagi! Ukradłeś mi blask! Nikt o mnie nie gada! Oj, na sucho to ci to nie ujdzie. Po prostu zdechnij. No?
To były bomby?
Ha, i tu jest. A następnym razem będę wchodzić z góry. A ten tak to?
Idiota.
Co to ma być za imię? Ty... Ale wstyd. Nie zauważyłem, że to był Gross. Prawie dał siebie zabić. Co on tam w ogóle robił? Jak tu pusto. Mój pędzel. Fiolki. Muszę szybko znaleźć stąd się wynieść. Ty... O, to ty. Teraz ci nie mogę pomóc. Muszę coś znaleźć. O, to jest skoczna fiolka. Dzieła jak ty moje, tylko sama siebie napełnia. Kiedy tylko zechcesz. To nie jest to, o czym myślisz. Nie kłamałem. Poza tym szukanie hosta jak jakiś nędzny pasożyt jest chyba tutaj większą sprawą. Aha, i ty mnie oskarżasz o kłamstwa!
Hej, może trochę mnie nie było, ale chociaż przez ten czas nic nie robiłem. Dobra, już na poważnie. No. Chłop nagrał film z głosem Inkiego. W ogóle zajebisty masz ten głos. Denerwowało mnie, że nie ma innych głosów. A ja postanowiłem, że se nagram Errora, bo akurat miałem testować sobie głos Sansa, no to zdarzyła się okazja. Koniec wyjaśnienia, możecie iść.